Jak grać w Age of History dwa? Poradnik. No witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj postaram się wam pokazać, jak grać w Age of History. Mniej więcej, ponieważ dużo osób pisało w komentarzach, że nie potrafią grać i tak dalej, że trochę się uczą mnie oglądając, ale w sumie by się przydał taki poradnik. Nie jest to taki poradnik od A do Z, ale jest taki to poradnik, gdzie będziecie mogli się już pobawić w tej grze, podbić świat i tak dalej, ponieważ ja też uważam, że nie jestem jakimś super prosem i pewnie jeszcze dużo rzeczy nie wiem, więc zaczynajmy. Wchodzimy sobie oczywiście w menu główne, dajemy gry. Dajemy sobie nowa gra i teraz, moi drodzy, tak, klikając tutaj tysiąc czterysta czterdziesty rok, możecie wybrać sobie, w jakim roku chcecie grać. Macie tutaj różne scenariusze. Jak sobie jakiś scenariusz wybierzecie, czyli na przykład tysiąc czterysta czterdziesty, dajecie wczytaj scenariusz. Jeżeli chodzi o wybór kraju, no to my sobie weźmiemy Polskę, klikamy sobie na Polskę i klikamy sobie tutaj o. I wtedy zagramy Polską, jak ona jest taka podświetlona, ładna, bo ja kiedyś miałem takie akcje, że klikałem sobie na przykład na Litwę i chciałem, żeby się załadowało, to nie, a i tak się ładował inny kraj. Trzeba po prostu tam zrobić tak, żeby była tylko Polska. I takie podstawy. Lewy górny róg, moi drodzy, mamy oczywiście naszą piękną flagę. Ranking. Tutaj ogólnie macie ranking cywilizacji. To ogólnie się tylko przydaje po to, żeby po prostu sobie zobaczyć, którzy jesteśmy w tabeli i czy kraj, któremu chcemy wypowiedzieć wojnę, jest jakiś super miły i sympatyczny, czy nie. Na przykład taka Litwa jest na szóstej pozycji, my jesteśmy na jedenastej. No ja bym tak średnio atakował, co nie? Jeszcze nie teraz. Złoto, no to oczywiście tutaj jak sobie klikniemy, to mamy ile mamy w skarbcu. Złoto jest wymagane do budowania, do rekrutacji wojska i tak dalej. Możemy tutaj robić sobie podatki i mniejsze podatki, tym rośnie nam zadowolenie, czyli jest mniejsza szansa na bunty. Jak są wysokie, no to wtedy niezadowolenie rośnie tury na turę. Więc zawsze sobie tutaj mamy taką pomocną kreseczkę, gdzie po prostu widzimy, ile możemy naciągnąć te podatki. Towary tak samo. Tutaj też musimy mieć jakieś towary, bo inaczej będzie nam tutaj populacja uciekać. Badania są dobrowolne. Po prostu im więcej inwestujemy w badania, tym szybciej będziemy zdobywać punkty technologii. Inwestycje też są tutaj potrzebne do rozwoju i też musimy je mieć na jakimś minimalnym poziomie. Tutaj na samym dole mamy armię. Teraz mamy na przykład czterysta dwadzieścia pięć jednostek, wydatki budżetowe cztery procent. Jak sobie na przykład usuniemy armię, no to już tutaj mamy zero. Ogólnie staracie się, żeby się nie zadłużać, bo jak się zadłużacie, to nie możecie rekrutować, budować i wtedy łatwo jest o porażkę. Tutaj też macie, ile zdobywacie na turę, czyli możecie sobie przewidzieć, że jak teraz mamy siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt golda, to w następnej turze będziemy mieli nieco więcej. Mamy tutaj punkty ruchu, które też wykorzystujemy do budowy, do rekrutacji wojska bądź przemieszczania się wojska. No i punkty dyplomacji, one są, żeby asymilować tereny, żeby sobie poprawiać relacje z innymi państwami. Tutaj właśnie mamy też zakładkę dyplomacja i mamy kolorami podświetlone, z jakimi krajami mamy dobre relacje, a z którymi słabe. Tutaj mamy Księstwo Mazowieckie, ponieważ jest naszym wasalem, dlatego ma taki inny kolor. Jak widzimy, tutaj Zakon Krzyżacki nas trochę nie lubi. Z Litwą mamy już trochę lepsze relacje. Możecie to sobie wszystko tutaj posprawdzać. Im lepsze relacje mamy z państwem, to wtedy one nie chce nas atakować, nawet jakiś sojusz, unię możemy zrobić. A jeżeli jest zła opinia, no to wtedy jest większa szansa, że na przykład wypowiedzą nam wojnę. Też mamy tutaj wiele trybów mapy. Zazwyczaj się gra na tej mapie politycznej, ponieważ wtedy tutaj najwięcej widać. Tutaj widać wszystkie kraje. Armia to pokazuje nam, w jakiej prowincji stacjonuje armia, bo czasami macie na przykład pół świata podbite i nie wiecie, gdzie wasza armia jest, no to wtedy wam to po prostu ładnie podświetla. Przychód, ta mapa nam pokazuje, gdzie się opłaca stawiać warsztaty na przykład. Tutaj mamy wszystkie nasze prowincje wymienione, no i widzimy, że tutaj mamy najlepsze przychody w Krakowie. I możemy sobie kliknąć na ten Kraków i wybudować warsztat, który da nam wpływ z produkcji plus pięć procent. Tutaj, tak jak widzicie, każdy budynek kosztuje złoto oraz pobiera punkty ruchu. Jeżeli nie mamy odpowiedniej ilości, no to po prostu nie wybudujemy. Mamy technologię, technologia jest nam potrzebna, żeby odblokowywać następne budowle. Zakładka populacja. Tutaj nam pokazuje, gdzie mamy najwięcej ludzi. Jak sobie klikniemy na jakąś z prowincji, na przykład Kraków, to wtedy możemy zbudować tutaj bibliotekę, która nam daje bonus do badań. Zakładka ekonomia, tutaj tak samo mamy poziom ekonomiczny, który wpływa na to, ile zarabiamy miesięcznie. I też klikając tutaj na jakieś miasto, możemy zainwestować pieniądze, na przykład w Kraków, żeby jego ekonomia wzrosła, tym samym będziemy więcej zarabiać. Następna zakładka, czyli rozwój, działa tak samo jak inwestycje, czyli możemy inwestować na przykład w Krakowie, no to wtedy technologia w Krakowie rośnie. Też możemy tutaj zobaczyć stabilność prowincji i tutaj widzimy, że na przykład jest jakaś prowincja, gdzie stabilność jest tylko na czterdzieści sześć procent i żeby przyjęli naszą kulturę i się nie buntowali, to możemy ich asymilować za pieniądze oraz punkty dyplomacji. Kilka tur to trwa, ale jak się zasymilują w stu procentach, wtedy z tej prowincji możemy czerpać więcej korzyści, więcej pieniędzy oraz mieć tutaj możliwość większych poborów. Bo na przykład w tej prowincji możemy zrekrutować sobie osiemset dwadzieścia siedem, a z tej tylko siedemset siedemdziesiąt. Co prawda tutaj nie ma dużych różnic, ale to dlatego, że i tak nie mamy zbyt, na chwilę obecną zbyt dużych pieniędzy. W grze tutaj czasami pojawiają się choroby, które niestety czyszczą nam populację. Jak aktualnie nie mamy tutaj żadnej choroby, ale takowe się pojawiają i wtedy na przykład widzimy, że spada nam liczba populacji w prowincji, przez co mamy z niej mniej poborowych oraz mniej pieniędzy. Następna zakładka pokazuje nam budynki. Tutaj aktualnie no za dużo w Polsce nie ma budynków, ale widzimy, że w Krakowie jest zamek i wieża obserwacyjna. I też mamy zakładkę ilość poborowych. Dzięki temu możemy zobaczyć sobie, gdzie najwięcej zrekrutujemy armii. Tutaj możemy zobaczyć, że właśnie w Krakowie, Lublinie, Lwowie, Kaliszu, w Poznaniu. No i tutaj na przykład w Krakowie możemy wydać aktualnie wszystkie pieniądze i sobie wystawić armię cztery tysiące sześćset ludzi, a zaraz obok już o tysiąc mniej. Później mamy zakładkę przyrost naturalny. To też widzimy, gdzie tutaj najwięcej ludzi będzie się mnożyć. Możemy to też właśnie polepszać za pomocą budowy farm, na przykład w Krakowie. Kosztuje to oczywiście złoto i punkty ruchu, ale dzięki temu mamy przyrost naturalny jeszcze plus pięć procent, czyli po prostu tych ludzi będzie się pojawiać więcej. Więcej ludzi, więcej poborowych, więcej pieniędzy. Mamy też tutaj szczęście naszych poddanych, możemy je sobie tutaj boostować, robiąc im tutaj festiwale. Jest też zakładka ryzyko rewolucji. To jakbyśmy na przykład podbili jakieś nowe ziemie, to wtedy możemy to wtedy zobaczyć. Możemy sobie też zobaczyć wartość prowincji. Tak jak widać, Kraków jest tutaj na pierwszym miejscu, ponieważ jest naszą stolicą, jest dosyć rozwinięty. I jak na przykład przeciwnik przejmie nam Kraków, to w konferencji pokojowej będzie on dosyć istotny. Jeżeli chodzi o zakładkę, to omówiliśmy tutaj te najważniejsze. Jeżeli chodzi o taką właściwą rozgrywkę, to moi drodzy, spacją przewijamy tury, czyli na przykład teraz mamy turę dziesiątą, naciskam spację i mamy turę jedenastą. Jeżeli sobie klikniemy na jakąś prowincję i klikniemy sobie literkę E, to wyskakuje nam tutaj okienko po lewej stronie, gdzie możemy zarządzać tą prowincją i skupimy się teraz właśnie tutaj na budynkach, czyli mamy twierdzę, która tutaj przede wszystkim daje nam bonus do obrony.
dwadzieścia procent, czyli mając taką twierdzę, jakby Śląsk chciał nas zaatakować, to straci więcej ludzi niż jakby wchodził na taką zwykłą prowincję bez twierdzy. Wieża obserwacyjna ma też bonus do obrony oraz możemy widzieć, ile taki Śląsk na przykład ma wojska w sąsiedniej prowincji, więc to warto stawiać sobie przy granicach. Farma, czyli to już co wspominałem, przyrost naturalny, warsztat, wpływy z produkcji, biblioteka, która daje nam punkty badań, zbrojownia, która redukuje koszty rekrutacji za jednostkę o jedną jednostkę złota, czyli po prostu rekrutując tutaj to wojsko nie będzie aż tak drogie. I tutaj mamy obóz zaopatrzeniowy, czyli tutaj jak ta jednostka stoi na prowincji, to koszty utrzymania wojska są mniejsze. Mamy właśnie festiwal, który daje nam tutaj co turę szczęście naszych poddanych, asymilacja, czyli właśnie to promowanie kultury, inwestycje w ekonomię i inwestycje w rozwój poborowych, czyli właśnie sobie tutaj możemy ich rekrutować i później też rozwiązanie armii, która tutaj stacjonuje. Jest jeszcze opcja plądruj, ale to nie możemy robić na własnych terenach, tylko na okupowanych, czyli wchodzimy sobie na Śląsk, stoimy sobie w Bytomiu i jak stoi tutaj nasza armia, to wtedy będzie opcja właśnie plądrowania. Możemy też porzucić prowincję. Teraz ta prowincja jest nieskolonizowana, więc każdy kraj, który ma zero przecinek siedemdziesiąt pięć kolonizacji, może tu sobie wziąć tą Bydgoszcz za złoto, punkty ruchu i punkty dyplomacji. Klikając sobie oczywiście też na nasz tutaj jakąś prowincję i naciskając F dwa, pojawia nam się okienko naszego państwa. Już nie prowincji, tylko całego państwa. Mamy tutaj takie ważne informacje, jak właśnie stabilność, zadowolenie, ustrój rządu, ponieważ każdy ustrój ma swoje bonusy, poziom technologii i ekonomii. Na przykład klikając sobie teraz na taką Litwę, widzimy, że na przykład ekonomię mają większą i też mają nieco więcej ludzi, więc wojna z nimi na przykład już nie byłaby taka prosta albo w ogóle opłacalna. Tutaj mamy nawet informację, że mamy wasala, czyli Księstwo Mazowieckie, mamy dobre relacje tutaj z Mołdawią, mamy zawieszone relacje z Węgrami i z Czechami, czyli pogarszają z nami relacje, więc kto wie, czy w przyszłości nie wypowiedzą nam wojny. Tutaj poprawia z nami relacje Zakon Krzyżacki oraz Austria. Tutaj też mamy decyzję i nie wszystkie kraje mają coś takiego. Jako Polska mamy, możemy stworzyć Międzymorze. Jak sobie w to klikniemy, to musimy spełnić warunki, czyli podbić te wszystkie tereny, być w pokoju, nie być wasalem i zapłacić za to punktami dyplomatycznymi oraz złotem. Możemy tutaj sobie oczywiście wrócić, albo możemy stworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów. I tutaj też mamy wszystko pokazane, co mamy podbić, jakie warunki musimy spełnić. Tutaj, moi drodzy, mamy zakładkę technologia. Ona też zawsze na początku gry pojawia się tutaj na górze. I mając te punkty możemy wykorzystywać na przyrost populacji, przyrost ekonomiczny, wpływ z podatków, wpływ z produkcji, zarządzanie, utrzymanie wojska, koszt kolonizacji i badania. No to przyrost populacji wiadomo się przydaje, żeby mieć więcej ludzi, ekonomicznie więcej pieniędzy, wpływ z podatku podobnie, wpływ z produkcji podobnie, zarządzanie zmniejsza nam koszty, utrzymanie wojska zmniejsza koszty utrzymania wojska, koszt kolonizacji że ta kolonizacja jest po prostu tańsza, a badania pozwala tutaj szybciej brać następne punkty. Nawet możemy sobie wszędzie tutaj po jednym punkcie rozdać i te bonusy wam się pokazują. I to kwestia, jak będziecie grać. Jeżeli będziecie grać agresywnie, no to polecam tutaj utrzymanie wojska, dosyć dużo punktów. Jeżeli wiecie, że już na start będziecie wszystko atakować dookoła, to nawet sobie polecieć na maksa. Koszt kolonizacji sobie wrzucać dopiero wtedy, kiedy na przykład sobie zaczynamy odkrywać Amerykę. Wtedy możecie sobie to boostować, żeby te prowincje były tańsze. Przyrost populacji też jest mega istotny. Ogólnie już tutaj porozdałem po jednym punkcie, ale mniej więcej jak zaczynacie dopiero grać, to ja bym rozdał tak dziesięć punktów sobie w przyrost populacji, w utrzymanie wojska też dziesięć punktów, w badania dziesięć punktów i na przykład resztę w całą bym zrzucił sobie w przyrost ekonomiczny, ale to oczywiście sobie ustawiacie jak sami chcecie, jak wasza gra będzie wyglądać. Mamy też wasali. Tutaj jak widzicie, jak mamy wasala, to możemy z niego czerpać małe korzyści, czyli brać od niego złoto, dzięki czemu sobie coś tam zarabiamy co miesiąc. Możemy też uwolnić wasala z naszego kraju, czyli jak macie naszą Polskę, możemy na przykład sobie tutaj gdzieś wybrać prowincję, możemy sobie na przykład stworzyć cywilizację albo wybrać cywilizację. To może być cokolwiek. Na przykład księstwo halicko-wołyńskie możemy sobie wypuścić i nawet jak chcecie, możemy grać jako wyzwolony wasal, czyli będą tutaj niezależni. Później tutaj klikacie tylko uwolnij wasala i widzicie, udało się. Mamy teraz dwóch wasali. Możemy też oczywiście przenosić stolicę, co kosztuje, i możemy też zmienić rodzaj rządów. Tak jak widzicie, tutaj każdy rodzaj władzy ma swoje bonusy. Wtedy wybieracie, co wam po prostu podchodzi. Nie jest to aż tak istotne, zazwyczaj się gra monarchią albo demokracją. Też, moi drodzy, w momentach, kiedy brakuje nam pieniędzy, możemy wziąć pożyczki. Możemy wziąć takich pożyczek maksymalnie pięć. No i oczywiście tutaj ustalamy sobie czas, kiedy je spłacimy. W krytycznych momentach lepiej brać no takie sz-, krótkie pożyczki, żeby brać zaraz następne. Tutaj sobie ustawiacie, ile chcecie wziąć pożyczki i przez ile tur będziecie je spłacać. Jak bierzemy pożyczkę, to obciąża to nasz budżet, ale dzięki temu mamy od razu pieniądze. Nie musimy czekać kilka tur, co czasami jest kluczowe w prowadzeniu wojen. Jak na przykład mamy lepszą sytuację niż sądziliśmy, to możemy też spłacić pożyczki. Aktualnie tutaj nie ma żadnej pożyczki, to się nic nie pojawia, ale gdybyśmy mieli to, nie było żadnego problemu, żeby po prostu szybciej się jej pozbyć. I mając włączony, moi drodzy, ten F dwa, czyli właśnie pokazanie tego okienka, możemy sobie kliknąć na inny kraj i już tu mamy inne opcje. Możemy na przykład wypowiedzieć wojnę i wezwać naszych sprzymierzeńców, albo ich nie wzywać i samemu wypowiedzieć wojnę. Możemy też tutaj poinformować kraje, żeby się przygotowały do wojny, na przykład dziesięć tur, żeby gromadziły jednostki na swoich granicach i wtedy razem ruszyli, powiedzmy, na Litwę. Możemy też wysyłać ultimatum, ale żeby móc wysyłać ultimatum, trzeba mieć relację poniżej minus dziesięć i zaraz do tego przejdziemy, ale najpierw poprawa relacji. To oczywiście tutaj zwiększa relacje między naszymi dwoma państwami. Jeżeli lubimy ten kraj, nie mamy zamiaru go podbijać, to wtedy jak najbardziej trzeba o to dbać, jak tylko widzicie możliwość wysyłać poprawę relacji. Jeżeli na przykład nie lubimy tego kraju i chcemy coś od nich wymusić, no to wtedy właśnie sobie wysyłamy zniewagę, opinia spada, tak jak widzicie już jest minus jeden, wysyłamy ponownie minus dziewięć i wysyłamy ponownie minus siedemnaście.
I teraz nam się tutaj pojawiło możliwość ultimatum. Nie mamy już możliwości poprawy relacji, no bo ich znieważyliśmy. Więc musi trochę minąć czasu, zanim, zanim będziemy mogli ponownie poprawiać relacje. Możemy właśnie wejść w zakładkę wyślij ultimatum. Możemy zażądać od nich aneksji, ale tylko jeżeli są naszymi wasalami. Możemy zażądać wasalizacji. Jeżeli jesteśmy dużym krajem z dużą armią, to mały kraj może się na to zgodzić. Możemy też zażądać prowincji. Tutaj sytuacja wygląda tak samo jak przy wasalizacji. Wystawimy sobie trochę jednostek. No i tutaj zawsze jak coś chcecie od nich, no to wtedy musimy tutaj przekazać, że jak nie, to na przykład dwa tysiące jednostek zaatakuje. Aczkolwiek zazwyczaj, w zależności jak jest duży kraj, jak jest na przykład jakiś mały, no to trzeba mieć co najmniej tak dwadzieścia trzydzieści tysięcy wojska w polu, żeby coś się zgodzili. Jeżeli kraj jest duży i dla niego te dwadzieścia trzydzieści tysięcy to nie będzie nic niesamowitego, no to może się nie zgodzić po prostu. Możemy też zaproponować sojusz, ale to też się wtedy zgodzą zazwyczaj, jak nie prowadzimy żadnych wojen, no jak mamy naprawdę bardzo mocne i dobre relacje. Możemy też z nimi handlować o różne rzeczy, złoto, prowincje, pakt o nieagresji, pakt obronny, czy stworzyć przeciwko komuś koalicję, czy na przykład za złoto, żeby wypowiedział komuś wojnę, wtedy sobie wybieramy jakiś kraj i możemy wysłać im złoto, żeby wypowiedzieli wojnę. Tutaj możemy właśnie wziąć pakt o nieagresji, stwórz pakt obronny, wtedy bez żadnych ultimatum, bez żadnego handlu. Możemy też w Litwie wspierać buntowników, prosić o dostęp wojskowy, zaproponować im dostęp wojskowy, albo wysłać prezent, czyli po prostu wysłać pieniądze. To jeżeli chodzi o te wszystkie okienka, moi drodzy, było najważniejsze. Teraz przejdziemy do takiej normalnej rozgrywki, gdzie będziemy sobie podbijać i tak dalej, ale zanim to, to na potrzeby odcinka potrzebujemy nieco pieniędzy. No i na przykład mamy sobie, moi drodzy, tutaj pół miliona na koncie, możemy teraz sobie rekrutować armię. Tutaj też mamy informację, że mamy za dużo pieniędzy, przez co mamy tutaj inflację. W każdej turze będziemy tracić część złota, by zredukować inflację. Będzie się tak działo, aż poziom złota nie spadnie poniżej progu inflacji. Jak sobie klikniemy, moi drodzy, na prowincję, to już nam się tutaj podświetla nasza armia i możemy decydować, gdzie ma się udać. Możemy prawym przyciskiem myszki albo lewym zaznaczyć sobie, że ma iść na przykład tutaj i możemy sobie wybrać na przykład, czy ma iść cała armia, czy może tylko połowa. Możemy sobie też tak zrobić, żeby właśnie rozdzielić te jednostki. Możemy też zadecydować, żeby ta armia się od razu kierowała tu. Zajmie to tutaj dwie tury, ale w końcu tutaj sobie dojdą. I tutaj, moi drodzy, na przykład mamy takiego naszego wasala, którego jednak chcemy na przykład wchłonąć do naszego kraju, więc wysyłamy zniewagi. Zniewagi możecie wysłać kilka w jednej turze. Wysyłamy ultimatum, zażądaj aneksji, zaznaczamy, że jak nie, to wleci trzydzieści tysięcy, wyślij ultimatum i zgodzili. Kiedy mamy nowe zdobyte tereny, to właśnie tutaj ta stabilność jest słaba, więc musimy poprawiać i mamy dwa razy potwierdź. Potwierdź tutaj i potwierdź tutaj. Jak tutaj sobie klikniemy, to się nam zamyka okienko. A jeżeli sobie damy, żeby dać potwierdź ze strzałkami, od razu przenosi nas do kolejnej prowincji, którą przydałoby się zasymilować. I wtedy to o wiele szybciej idzie. Zrobimy sobie tak jeszcze z Księstwem Mazowieckim. Wyślij ultimatum, zażądaj aneksji i proszę bardzo. Ponowna aneks, ponowna tutaj asymilacja. A w ogóle, moi drodzy, jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić, żeby mieć nieskończoność pieniędzy, to pięć tysięcy lajków pod filmikiem i, i wtedy wam pokażę. Dobrze, mamy tutaj zakon krzyżacki na północy, więc wypowiadamy wojnę i tak jak widzicie, na przykład możemy wejść na kilka prowincji naraz. Czyli możemy wejść tu, ale wtedy na przykład jest obawa, że tutaj jednostki wejdą na piłę. Zobaczcie, my wchodzimy sobie tutaj elegancko, fajnie, tu oni coś próbują, tutaj się odbijają od nas, bo tutaj sobie armia stoi, ale tutaj na przykład, moi drodzy, nam wchodzą, bo zostawiliśmy dziurę we froncie. I teraz te czterdzieści dwie jednostki mogą wam się rozlać na cały kraj, tutaj wszystko to pozajmować, dlatego jest bardzo istotne, żeby ten front był całkowicie obstawiony, zawsze. Tutaj teraz derekrutuję jednostki w Poznaniu, oni coś tam dalej próbują, ale nie pokonają siły nieskończonej ilości pieniędzy. Tutaj sobie odbijamy prowincję i zajmujemy, lecimy dalej, wchodzimy sobie na prowincję. Na przykład jak jesteśmy w Gdyni i stoi tutaj ta nasza armia, to naciskając E możemy właśnie plądrować, co nam da tutaj trzysta trzydzieści sześć złota, do skarbca dwieście pięćdziesiąt cztery złota, spadnie tutaj ekonomia oraz zadowolenie. No, czyli tak średnio się opłaca ogólnie to plądrowanie, chyba że chcemy nie przejmować prowincji, tylko pomęczyć naszego wroga. I tak sobie, moi drodzy, zajmujemy te wszystkie tutaj prowincje. Po prawej stronie możecie zobaczyć, że wojna właśnie trwa, mamy pie-, pięćdziesiąt procent, ponieważ to my wygrywamy. I proszę, zajęliśmy wszystkie tereny i mamy sto procent wojny na naszą korzyść. Teraz klikamy sobie tutaj, dajemy rozmowy pokojowe i po lewej stronie mamy wynik. Mamy plus czterdzieści sześć gwiazdek, ponieważ tutaj zajęcie każdej prowincji daje określoną liczbę punktów. Zakon krzyżacki ma zero, ponieważ nic u nas nie zdobyli. I tutaj po prawej stronie mamy okienko państwo zakonu krzyżackiego i możemy zażądać od nich wasalizacji za osiemnaście punktów, reparacji wojennych, czyli opodatkowanie na osiem procent przez dwanaście tur. To jest takie średnie, nie opłaca się zazwyczaj. Możemy też sobie zająć wszystkie tereny, klikając tutaj zakonu, albo też możemy uwolnić wasala w wolne miasto Gdańsk. W prawym dolnym rogu mam wyślij żądania, klikamy tak i proszę bardzo, Gdańsk sobie powstał, mamy nowe tereny. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o szybką taką rekrutację wojska i zwalniania wojska ze służby, to jak sobie klikniemy na prowincję i naciśniemy literkę W, no to wtedy właśnie możemy rekrutować, a jeżeli już mamy wystawione wojsko i klikniemy sobie literkę R, no to wtedy możemy sobie te jednostki odwołać. Więc moi drodzy, myślę, że takie podstawy wam pokazałem. Myślę, że teraz po takim poradniku będziecie w stanie już sobie co nieco pograć w Age of History dwa, sobie posprawdzać różne mechaniki, prowadzić sobie wojny. Pamiętajcie, że ten front jest zawsze najważniejszy i w grze musicie zwracać uwagę na to, czy tutaj nie graniczy nam jakiś centymetrem tutaj granice, bo często boty lubią to wykorzystywać, a jak wam się wyleją na cały kraj, no to będzie straszny ból. Więc mam nadzieję, że taki poradnik wam się przydał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu oraz subskrypcji i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej!